Teraz możesz korzystać z programu sprzedażowo-magazynowego RAKS na dowolnym urządzeniu, z dowolnego miejsca na świecie i o dowolnej porze. Wystarczy dostęp do internetu i komputer wyposażony w przeglądarkę internetową, nieważne czy jest to Mac, Windows czy Android. Oto przykład działania. W oknie przeglądarki internetowej wpisujemy odpowiedni adres, a następnie logujemy się do wirtualnego serwera. Połączenie jest szyfrowane. Po zalogowaniu na serwer uruchamiamy program RAKS. Logujemy się do programu. Po zalogowaniu mamy pełny dostęp do wszystkich funkcji systemu sprzedażowo-magazynowego w oknie przeglądarki internetowej. Dla przykładu przechodzimy do sprawdzenia stanów magazynowych. Możemy zweryfikować ilość towarów w magazynie. Podobnie możemy dodać do programu nowego kontrahenta, a następnie wystawić dla niego fakturę. Podsumujmy najważniejsze korzyści pracy online. Dostęp do aplikacji wielu użytkowników w różnych lokalizacjach o dowolnej porze. Podgląd stanów magazynowych w czasie rzeczywistym. Możliwość wystawienia dokumentów sprzedaży z każdego miejsca na świecie. Brak konieczności inwestycji w serwer lokalny na potrzeby instalacji programu. Brak ryzyka utraty danych lub ich uszkodzenia. Raz na kwartał automatyczna aktualizacja systemu do najnowszej wersji. Niski miesięczny koszt dostępu do usługi, jedynie 150 zł netto miesięcznie za użytkownika. Potrzebujesz programu dla swojej firmy? Odwiedź naszą stronę i dowiedz się więcej. RAKS. 35 lat doświadczenia. Dziękuję za uwagę.